Witam Państwa. Naszym gościem w kolejnej rozmowie portalu Areopag 21 i Centrum Myśli Jana Pawła II jest ksiądz Andrzej Draguła, teolog, publicysta związany z różnymi instytucjami, z Laboratorium Więzi, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego, długo by jeszcze mówić, ale będziemy mówić dzisiaj nie o księdzu, a o, że tak powiem, meritum, a meritum jest post. Spotykamy się w poście i ja chwilę, że tak powiem, wygłoszę krótki wstęp, postaram się jak najkrótszy, a mianowicie post jest takim, pochodzi z czasów, kiedy ten czas święty i świecki był jakoś wyraźnie rozdzielony. Znaczy był karnawał, który obchodzono zarówno we dworze, jak i w karczmie. To było powszechne i naturalne. I potem równie naturalne było to, że posypujemy sobie głowę popiołem i śpiewamy gorzkie żale. Dzisiaj to nam się wszystko kompletnie wymieszało. Dzisiaj jak ktoś chce mieć karnawał, no to ma go dowolnego dnia. Po prostu idzie gdzieś się bawi, nawet Wielki Piątek, a czemuż by nie. A inni w ogóle nie zauważają, że jest karnawał. Przecież bardzo wielu ludzi w ogóle po prostu nie zauważa tego momentu. I w takim razie a z drugiej strony jeszcze druga rzecz, która się zasadniczo zmieniła, że kiedyś ten czas to były takie ramy, zwłaszcza w społeczeństwie rolniczym, to były takie ramy, których się nie dało przekroczyć, nikt przy zdrowych zmysłach nawet nie próbował. Natomiast dzisiaj z czasem walczymy, czas sami sobie kształtujemy i bardzo nas irytuje, że nie wszystko się da, bardzo niewiele się da, ale my cały czas próbujemy, że ten czas jakoś tam sobie podporządkować we wszystkich możliwych wymiarach, od tego, od utrzymywania wiecznej młodości po taki już zupełnie na co dzień działania. Krótko mówiąc, stosunek do czasu zmienił się kompletnie i w takim razie jaki sens, czy w ogóle ma sens, zdaniem księdza, utrzymywanie takiego czasu, który jest, jakby to powiedzieć, bo każdy czas jest dla Pana Boga, ale ten czas jest jakby bardziej. Czy ma sens ten post jako ten właśnie ten czas szczególnie poświęcony Panu Bogu, poświęcony wieczności?
Absolutnie ma sens, ale żeby dojść do tej konkluzji, trzeba by powiedzieć sobie na początku przede wszystkim to, że chyba mamy do czynienia z takim procesem, którym bym nazwał odklejanie się czasu kulturowego od czasu religijnego. To znaczy one przestały być już, one są ciągle jeszcze jakoś równoległe, ale korespondencja między tymi czasami już jest coraz słabsza. Mówiąc krótko, kiedyś chyba jakby naturalne było, że jest właśnie ów Wielki Post, który był nie tylko czasem kościelnym i religijnym, ale był czasem kulturowym. Znaczy wierzący, niewierzący, wszyscy jakoś poddawali się temuż. I teraz, kiedy w Środę Popielcową jechałem samochodem i musiałem zatankować, pani mnie zapytała, czy nie parówkę, czy nie kabanosa, czy nie hot doga. Więc ja jej powiedziałem, no, że dzisiaj Środa Popielcowa, ale potem pomyślałem sobie, że przecież to nie musi być dla niej argument, bo <laughs> przecież stacje benzynowe nie muszą respektować czasu religijnego, bo w czasie kulturowym już to nie funkcjonuje. Widać to dokładnie, myślę, jeszcze bardziej w tym, że przesunęła nam się chociażby ten czas religijny z kulturowym, widać to przesunięcie bardzo dobrze w tygodniu, tak? Kiedy W rozumieniu religijnym niedzielą się tydzień zaczyna, co zawsze w niedzielę mówimy na mszy świętej w ten pierwszy dzień tygodnia, a przecież w rozumieniu kulturowym niedzielą się tydzień kończy, bo przecież tydzień, osią tygodnia nie jest niedziela, ale weekend, tak?
Czy koniec?
Czyli przeszliśmy od kultury weekendu do kultury, od kultury niedzieli, przepraszam, do kultury weekendu. I myślę, że tak samo jest tutaj. W związku z tym, skoro nie możemy ufać czasowi kulturowemu, to znaczy skoro nie możemy ufać silnym inspiracjom religijnym w czasie kulturowym, to myślę, że najwyższy czas, żeby katolicy próbowali od tego czasu kulturowego trochę się uwalniać. To znaczy nie możemy liczyć na kulturę, która nas wspomaga, albo nie bądźmy może aż tak radykalni. Coraz mniej możemy liczyć na kulturę, która nas wspomaga w naszej tożsamości religijnej i trzeba powrócić do takiego stricte religijnego rozumienia czasu i postu, i przedpościa, i zapustów, i karnawału, i potem postu, i Wielkiego Tygodnia, i Triduum, nie poszukując wsparć kulturowych.
No właśnie, ale jak tego szukać? Gdzie tego szukać?
No, najprościej bym powiedział, że w kościele.
No tak.
<laughs> Kiedy w Środę Popielcową też odprawiałem mszę świętą, tak jak wszyscy, to mówiłem o tym, że i liturgia to nam podpowiada, że jest to czas, który jest czasem wejścia w izdebkę, to znaczy wejście w siebie, wkroczenie do wnętrza, to jest rozpoznawanie własnej celi. Ja cytowałem regułę świętego Romualda, który mówi o mnichach, wejdź w siebie jak do celi. I myślę, że Wielki Post jest takim czasem dla ludzi wierzących, dla katolików, kiedy oni oczywiście pozostaną cały czas w świecie i będą żyli w świecie, ale w tym świecie myślę, że przez te 40 dni trzeba starać się bardziej żyć wsobnie niż zewnętrznie. I temu ma służyć post. No bo w gruncie rzeczy Wielki Post to także post. Tak?
No właśnie.
Czyli jakieś postne, <laughs> że się tak wyrażę, czyny. Po co w ogóle jest post? Postów też jest wiele, nie? Bo jest post pokutny, jest post paschalny, jest post nawrócenia. Wielki Piątek pościmy po to, żeby jakby w swoim ciele rozpoznać cierpienie Jezusa. Ale myślę, że post w Wielkim Poście jest po to, żeby trochę, może metaforycznie powiem, spopielić własne ciało. Bo skoro posypujemy sobie tę głowę popiołem, to dla mnie także na znak, że przez te różnego rodzaju formy postne, to znaczy formy umartwienia, nie dla samego umartwienia, żeby nie było jasno, tak? Nie pościmy dla postu i nie cierpimy dla cierpienia i nie umartwiamy się po to, żeby być zmartwionym.
No tak, oczywiście. No tak, żeby być znakiem.
To ma być nawet nie tyle znakiem. Myślę, że w jakimś sensie powinno być to narzędziem. To znaczy takim narzędziem nie lubię słowa odseparowywanie się, ale jednak narzędziem tworzenia pewnych buforów między życiem wewnętrznym a tym, co zewnętrzne, tak? Mnie się na przykład bardzo podoba koncepcja kardynała Schönborna, który mówi, że w gruncie rzeczy chyba w tym świecie wizualnym i spektakularnym obecnie najtrudniejszą formą postu, a być może najbardziej pożądaną formą postu, to powinien być post oczu. I kto wie, czy przez te 40 dni nie powinniśmy się nauczyć przede wszystkim postu oczu, bo niejedzenie kiełbasy nie jest żadną trudnością, powiedzmy sobie szczerze. A to, czym kiełbasę zastąpimy na przykład
Równie smacznym.
dorszem czy czymkolwiek innym, może być równie, można zamienić na krewetki i nie wiem, czy to o to chodzi akurat w poście.
Tak, tak. Tak, ja znam taką opowieść, oczywiście nie podam nazwiska, bo to dosyć sławne osoby, opowiadano mi, jak odbywał się Wielki Piątek u nich i stoły się uginały, ale wszystko było postne.
Tak. Tak. A znowu znam inną anegdotę, taką konfesjonalną, że tak powiem brzydko, gdzie właśnie penitent prosił proboszcza, żeby może nie dawał mu postu, bo go na post nie stać. Zważywszy, że ryby nabiał są dosyć drogie. Więc wróćmy od tego mięsa, bo ono jest tutaj moim zdaniem bardzo symboliczne i myślę, że dzisiaj trzeba by też ludziom mówić o tym, żeby nie skupiali się na takim literalnym rozumieniu postu, jaki on jest jeszcze oczywiście w katechizmie, że to ma być powstrzymanie się od pokarmów mięsnych. Myślę, że dla wielu ludzi o wiele trudniejsze jest powstrzymanie się od wielu innych pokarmów. Od pokarmów właśnie wizualnych, tak? Post od obrazu, post od Facebooka być może być dla mnie zupełnie trudny, muszę poćwiczyć post od Facebooka. Może być post od wielu tego typu zachowań, do których jesteśmy przywiązani i potem nagle się okazuje, że jesteśmy tak do nich przywiązani, że one są bardziej nami niż my sami. I myślę, że na tym polega sens tego postu.
Tak, ale ja bym tak bronił wystąpić tu w roli może nie adwokatus diaboli, może adwokatus Angeli, że ten post, owszem, ten post dosłowny zmienił sens, bo kiedyś mięso to był ten dobre, to było to dobre jedzenie. Jak kogoś nie było stać na mięso, no to prawda, jadł byle co.
Tak.
Natomiast dziś to się kompletnie zmieniło, ale sam fakt, że ja muszę pomyśleć raz w tygodniu, a czasami, a potem, że tego dnia to ten mój wybór jest ograniczony, bo ja jem co chcę, a w pewnym momencie tego nie jem. To wydaje mi się, że to ma jakiś sens.
Oczywiście, oczywiście, bardzo dobre stwierdzenie.
Nadal.
Uświadomić sobie, że w tego dnia ten mój wybór jest ograniczony. To jest bardzo dobre. To znaczy post polega na tym, żebyśmy umieli dokonać wyborów i wiedzieć, że pewnych wyborów sobie dzisiaj odmawiam, odrzucam te możliwości. To może być w ramach kiełbasy, to może być w ramach Książki, może dla kogoś to jest także książka. To nie jest tak, że książka jest zawsze tylko i wyłącznie dobrem, jak to się mówi, bo ona też może być jakimś naszym więzieniem, tak? Więc wszystko to, co mnie jakoś tam więzi i teraz odrzucam to. To jest bardzo dobre określenie. Post to jest taki moment, kiedy nie mam wszystkich możliwości, które mógłbym mieć.
No i to, wydaje mi się, może być dobrą konkluzją naszej rozmowy o poście. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.